Witajcie, witam się z wami po raz kolejny od dawna WszechstronnyMyczys, największa sława polskiego YouTube'a, a razem ze mną jest M R H jeden dwa trzy.
Siema, siema.
No, to jest y, pierwszy odcinek z nowej serii, jaką jest Zagrajmy w Pokemon Storm Silver. Storm Silver jest to hack do Soul Silverów, który utrudnia i urozmaica, tak to można powiedzieć, y, graczowi rozgrywkę. No. Patryczan właśnie M R H-sy, tak go, tak go będę nazywał w tej serii, bo to jest Patryczan, on tak ma na imię w dowodzie. I właśnie przeszedł, jest znawcą tej gry.
<laughs>
Będzie, be, będzie mi pomagał. Be, będzie w debedzie. Dobra, to ciśniemy. Zaczynamy grę. To pomińmy od razu, mówię, bo to jest nieciekawe.
Play.
Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Dobra, ja se włączam rękawiczki.
Tak, on tutaj tłumaczy, że na tym świecie żyją Pokemony, są to stworzonka, nie, że niektórzy tam używają ich tylko do walk, coś tam, coś tam. Yy, tak, jesteśmy chłopcem czy dziewczynką?
Babę bierz. I Derpina ją nazwij.
Wiesz, proszę cię. Dobrze. Gdzieś, gdzieś już słyszałem to.
<laughs>
Derpina. Hmm, ciekawe gdzie.
No też jestem ciekawy.
D, E. Wejdzie to? D, R, no wejdzie. D, R. N, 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 ale S, hopę w to. Już na samym początku mam Derpina. Już mam, po, już mam problemy z wpisaniem nickname. A co dopiero z grą.
Noob.
<laughs> <laughs> Wal się.
<laughs>
Dobra, ciśniemy, ciśniemy dalej. Ale coś mi nie przycina teraz tego.
Pawle, jakby co to jest rankeda mutyczna.
Tak?
Mm.
Ciekawe, bardzo fascynująca historia. Chopie, masz fajnie, bo Rankeda grasz. A Rankeda w te, rozumiem, w te, w Pokemony grasz.
No.
No. Jaki masz tam team?
Mm, te, chłopie, Chikorita. <laughs>
No, słaby jakiś.
No, no to wiem, bo to ra, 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 są randomy, kolego.
To się Cyndaquilem w dzisiejszych czasach gra.
Ja, gra, ja gram tym, mm, Abrą, czy kimś tam.
Ale cioty, daj się, nie gram z nimi. Nie. Przestań, posysasz.
Pięknie.
Jak wory za ambonką.
Boże, co za debil.
O, i tutaj już jest od razu zmiana w tym haku. Dostajemy na samym początku buty i...
Rower. Rower, wow.
I rower, tak, dokładnie. Widzisz, nau- nauczyłeś się grając ze mną w to przynajmniej coś.
Co ja? Na pewno.
No, o, a to jest Meryl. Ja go nazywam Maciek. On, to będzie Maciek od dzisiaj.
Ty sobie gdzieś, ty już jesteś koło tego, przy tym gościu, co ci daje Pokemona?
Jesteś durny.
Taki Maciek.
No ten Meryl. Tego, tego. Przyjaciela naszego. No go nazwę Maciek. Tym, tym, tyrym, tym, tym. Nie trafiłem w drzwi. Właśnie. I to będzie seria na zasadach nuzlocke, czyli pierwsza zasada nuzlocke. Łapiemy w danej lokacji tylko jednego Pokemona, czyli przykładowo idziemy na drogę, o Jezu, nie chciałem tu iść, idziemy na drogę numer jeden, to możemy złapać tylko jednego. I to pierwszego, który się trafi. Jeżeli go nie złapiemy, no to trudno, nie możemy już tam łapać nic. Jako lokacje też się liczą różne miasta, tam jaskinie. No i to wszystko. Yy, druga zasada. Każdy, po, każdego Pokemona musimy nazwać. Więc to będzie trochę kłopotu z tym.
Nie.
Tak. No to skoro nie będzie, to ty ich je nazwiesz wszystkie.
Nie.
I już mam nawet pomysł na pierwszego. Nazwę go Derp.
Gdzieś to słyszałem.
Ni wal się, niczym Gimba będę.
Jaka gimba.
No Gimbaza.
Aha.
Będę jak Gimbus, a oto nasz starter.
I tak nim jesteś.
Nie, już nie.
No niby ty sam nie jesteś już.
Dostaliśmy Cyndaquila. Chłopak czy dziewczynka? Błagam o chłopaka.
Dziewczyna.
No jaki szmaciarz! To przez ciebie wszystko.
Dobra.
Dobra. Yy, jak go nazwiemy? Derp. No to już nie nazwiemy jej Derpina, bo my jesteśmy Derpina. To będzie nieładnie tak. Jak ją nazwać?
Nie wiem, wymyśl coś sobie.
No...
Ja nie wiem, jak nazwać.
Hmm. Czekaj.
Nazwijmy Soraka. Będzie leczyć.
Eee.
<laughs>
<laughs> Co? <laughs> A jesteś di... Nie. A dobra, nazwę, nazwę, nazwę Soraka. Soraka będzie. Sy, ory, a, Soraka.
Mam Lux na midzie, albo Ryza.
Ciekawe. A grasz Soraką pewnie.
Nie, Fizzem.
Łoch.
Sko...
Ciekawe chociaż czy mnie dobrze słychać.
Pewnie to... Nie, dobrze niby.
Obym nie chuchał w ten mikrofon. Nie, co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Do pulpitu ten dałem. I nagrałem pulpit przez chwilę.
Debel.
Ale jestem, jestem jeszcze niedoświadczony. Dobra, szybciej. Yy, tak, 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 dobra. Yy, no nie, zostaw mnie w spokoju.
On nie może zostać.
Już, dobra. Następny. Mówiłem, żeby nie grać babą. Teraz wszyscy tutaj gadają z nami. Jeszcze numer będą chcieli.
Zaraz ci coś wyślę. Aha, nie możesz.
Później zobaczę.
O, chłopak. Ej.
Eee, właśnie. Jeszcze zrobię... Nie to, co?
Chwila.
Co chciałeś?
Yy...
Fast. O, dobra. No i lecimy dalej z Pokemonem naszym. A to jest oczywiście Maciek z Etanem. No, chodź tu szybciej. A, to ja mam podejść, dobra. Derpina, masz własnego Pokemona. Muszę powiedzieć, że jest bardzo słodki. Jeżeli z nim chodzisz, to y, staje się bardziej przyjazny. Powinnaś odwrócić się do niego i pogadać z nim czasami.
Musimy porozmawiać, dokładnie.
Dobra, ty już tam cicho. Zobaczymy, jak później będziesz tłumaczył.
<laughs>
O, właśnie, muszę... Może pokażesz go swojej mamie.
Musisz do matki iść.
Na razie. Po... No, naprawdę?
<laughs>
O, Maciek został z nami. O nie, jednak poszedł. Fajnie by było, gdyby Maciek został, bym miał Merila od razu.
Żadnego Maćka nie będziesz miał.
Ty gnoju.
Czemu ty go w ogóle Maciek nazwałeś?
E, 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 e. No nie.
Jezu.
No, jeszcze z klanu Maciek.
Uuu, Mucio. Jarvan, Jarvan ma tą skórkę.
Co?
No.
Legendarną?
Nie, Dragon Slayer to jest pogromca smoków, to nie wiem czy to jest.
To przegrasz. Milcz.
Ta?
Te. Te, nie, to nie jest legend...
Aha.
to nie jest ta.
Dostaliśmy Pokegear. Możemy zadzwonić teraz.
Do mamy zadzwoń.
Gdzieś. Tak, jak ja z nią gadam, to... Tak, pamiętam, jak się to robi.
Musisz do niej zadzwonić.
Myszka.
Ale musisz.
Nie mogę.
Ona, ro ona rozmawiać z tobą chce.
Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę.
Jezu.
Ile mamy? dziewięć minut.
Mamę, mamę gnojek odrzuca.
Dobra, to... Gramy jeszcze, gramy jeszcze. O Boż.
Co, co masz dziewięć minut?
No, dziewięć minut już mamy nagrania, dziewięć i pół dokładnie, prawie.
A. Dobra, nie, dobra tam.
A żeby się tylko głos dobrze nagrał, błagam.
Chłopcze, ty nagrywasz, a nie, a nie prosisz o jakieś głosy dobre nagrane. W momencie nagrywasz.
No ale...
Nie obchodzi mnie to.
Cicho. Dobra, na razie się nuzlocke jeszcze nie liczy, ponieważ nie mamy pokeboli.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Co bym tutaj trafił? Co bym, co bym tu trafił, gdybym miał je? U lol, jaki fart, jak wyfarciłem to.
A co trafiłeś?
Tutaj, tutaj się nie uda. Patrz. Psiu. No. Nic, po prostu przez tą pierwszą trawę przeszedłem i nic mnie nie, nie zaatakowało. O Boże, Ratata. Wyjdź.
Inwajdują nas szmaciarze.
Yy, rower. Czemu na rower nie wsiadłem? Nie. Następny Ratata. Oj, coś czuję, że nam się Ratata trafi. A to będzie źle wtedy. Ty, świniak, dajesz coś? Nie. Dobra, to ciśniemy dalej. Siu. P J. A zabijemy go. Będę zły. O, gast zna nawet. Gnojek. Hop, siup. Dobra. No tutaj jakiś dziadziuś nas zaczepia. Dobra.
Szmaciarze nas inwajdują. A my ich. Nie.
Mają Blitzcranka?
Ale my poszliśmy na ich blue, znaczy oni.
Ha. Oh, please. O, proszę, oprowadzę cię tutaj. To nie zajmie długo. To nie zajmie dużo czasu, obiecuję. To jest Pokemon, to jest centrum Pokemon. Tutaj leczą Pokemony, kiedy chcesz.
C. Bo nikt tego nie wie.
Cicho. Będę tłumaczył.
To jest Anglik.
Jestem Koks. To jest sklep Pokemon. Sprzedają tutaj Pokebale, żeby łapać dzikie Pokemony i jeszcze inne użyteczne itemy.
Przedmioty, Pawle, przedmioty.
Itemy.
<laughs>
Fachowo mówmy. Droga trzydzieści jest tędy. Trenerzy walczą tam swoimi Pokemonami. Jeżeli pójdziesz troszeczkę dalej, dotrzesz do domu pana Pokemona. Hop, jak mi to pięknie idzie. Zapowiada się piękna seria, podbijemy polski YouTube.
Już tam podbijałeś.
To jest morze, jak możesz zobaczyć. Yy, nie, jakieś Pokemony mogą tu... Może, można złapać Pokemona tutaj, to już zrąbałem. Po całości. Jezu, to jest mądre, ja na rowerze jadę wolniej, niż on idzie. I to jeszcze dziadek stary, a jestem w pełni młodości.
I wigor masz w sobie.
No, wigoru jestem pełen. Dostaliśmy starą wędkę. Ty, patrz, uwinęliśmy się w dwanaście minut tutaj, przychodząc.
Jezu, na pewno trzeba za, co po chwilę gadać, ile czasu jeszcze jest. Już. Nie.
No tak. Dobra, to... To... Co, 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 idziemy expić.
Jak expić, a masz... Nie, dostać? A Pokemon ten? To miałeś dostać? Ale jeszcze jeden.
No to mam Cyndaquila. A po co mi jeszcze jeden?
Tamten to...
Pokemony to dopiero, nie wiem, w następnym odcinku będę łapał.
Po co masz expić?
Jeżeli się uwinę. Żeby nie paść, bo to jest nuzlocke.
Ta?
Właśnie, no i... Ale jestem tępy. Patrz, naj, najważniejszego nie powiedziałem, co to jest nuzlocke.
W ogóle nie powiedzieć, co jest nuzlocke.
Jeżeli w Nuzlocke'u po... Mówiłem na początku, ale nie powiedziałem tego. Jeżeli w Nuzlocke'u Pokemon zginie, to on ginie naprawdę. Muszę, muszę go odłożyć do boksu i nie mogę go używać już. Więc to trochę ssie, więc trzeba expić, expić, jeszcze raz expić, żeby nie padały. Tym, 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 tym.
First blood.
<laughs> No, zostaw mnie w końcu.
Nie.
Rower. Pyk. I lecimy. No, jeszcze ten stary zboczeniec tu przylazł.
Jezu.
Co dostaniemy? Co dostaniemy? Mm, aha. Mapę.
A ty nie miałeś czasami iść do tego, tego, do tego domku, co Pokemon jest? No to idź.
No, no to idę tam. Grasz tam w Lola, to graj.
Ech.
I, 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 i co tu można złapać? O Boże, żeby tylko nam się to nie trafiło, jak nuzlocke'a zaczniemy, Jezu.
Fajne to jest.
Dobra, a co to było?
Koksieka jakieś.
No właśnie. O, Weedle, już bym wolał Weedla. Yeah. Dostaliśmy itemek, nasz pierwszy. O, następny jakiś łysy zboczeniec. Mówiłem nie grać dziewczyną. No, aprikorny, tak, dobrze, fajnie moja. No, koks. Dobrze, dobrze, aha. No, dobra. Rozumiem cię.
Ty gadasz.
Nie. Właśnie, o, od razu na tej drodze to mamy light, bo nie możemy i tak nic złapać. Bo tutaj się dostaje coś fajnego. Taki spoiler.
Ty gadasz mi czy?
Wow. No, trzeba było grać w Pokemony, to byś wiedział.
Ta, bo nie grałem.
No, nie grałeś właśnie. Co tam się dzieje? O, walczą.
Nie.
Też chcę.
Idź tam.
Lecimy. Tędy. Na farcie, na farcie. Ajajaj. Złe krzaki poszedłem. Caterpie. Ścierwo.
A kiedyś go, tylko, go chciałeś łapać zawsze.
Paskudne. No. Bo Butterfree nawet dobry jest.
Wiem, że go, wiem, że go zawsze łapałeś.
Mm, Łapałem, łapałem, przyznam.
Czemu mówisz, że jest ścierwem?
Bo Caterpie jest ścierwem, nie Butterfree.
Pięknie.
Jak tam? Dobrze, to ona tam mówi, że jest tam jakimś tam czempionem Ligi Sinnoh, coś tam, coś tam i coś tam, coś tam i jeszcze coś tam, coś tam mówi i że po prostu ona tam mówi nadal, nikt jej nie słucha, ale ona mówi.
Ja ją słuchałem.
I, i, no, dawaj Pokemona. No, i dostajemy od niej Eevee. I tu już się liczy do tej drogi, na tej drodze nie możemy nic łapać. E, tak, chcę go nazwać. Eee... Myśl nad nikiem, to jest chłopak.
Jezu. A na kogo on będzie? Czy tajem- tajemnica zawodowa?
Hmm. Nie wiem. Czekaj. Pomyślę.
Jakaś na elektryka. Nazwij go elektryk. <laughs>
Nie. Hmm. Już wiem, na kogo on będzie. Hmm.
Zero, dwa już jest. Boże. Uuu, uuu.
Dobra, nazwałem go Ogrodnik.
Czyli wiadomo, jak już będzie.
<laughs> Dobra, poszła ona sobie. To jeszcze tutaj to załatwimy to w tym domku wszystko i kończymy odcinek. Bo tak. Myszka. Dostaliśmy tajemnicze jajko.
I
Mówiłem, żeby nie grać dziewczynom, już jajka dostajemy powoli do rąk. Własne.
Mucios. Debil.
Co?
Nie.
A ty szykuj kawał na koniec opowiesz. Czemu on nie rozmawia ze mną, tylko z moim Pokemonem?
Bo ja, bo ja, bo ja gram.
Bez sensu. Rozmawiaj ze mną, no właśnie.
To nie mogę.
No to co? Ale jakiś tam ponoć miałeś.
Nie pamiętam. I, i nie przypomnę sobie.
No, <laughs> przestań. Dobra, dobra, dobra.
Eee. Obraził się.
Dobra.
Fuuu, fu, fu, pisałem coś.
<laughs> Dobra. Idziemy dalej. Mamy jeszcze z minutę, w minutę dojdę tam.
zero pięć, wygrywamy to przecież.
Dobra. Mamy minutę.
Caitlyn trzy zero.
Lecimy, lecimy, lecimy. Kurczę! Prawie się udało.
Burford.
Ej, nasza Soraka będzie koksić, ona będzie miała damage.
Ta?
No. Czemu ja nie jadę na rowerze? Ale jestem durny.
Ha, zabiłem go, frajer.
Trzecia fajka.
Ryza.
Kogo zabiłeś?
No wiem, i mam, i mam double buffa jeszcze.
Ale jesteś fajny. Łe, nie trafiłem znowu. Dobra, wyleczymy Pokemony i kończymy odcinek. Tak jak Myczys napowiedział. Dobra, tak chcę.
Wykieruję to.
Dobra. Tak więc to był pierwszy odcinek Zagrajmy w Pokemon Storm Silver Nuzlocke.
To ja byłem, ja grałem w Lola tam.
Ze mną był M R H jeden dwa trzy. Tak, jeżeli ktoś jest zainteresowany grą League of Legends, zapraszam na jego kanał, ponieważ on też zaczyna działalność na YouTubie. Podbijemy polski YouTube. Dajcie nam dwa miesiące, a będziemy najsław-, najsławniejsi. Będziemy taki drugi rok i Rojo.
Tyle.
Dobra, to na razie, trzymajcie się, cześć.